Cześć, ja jestem Kobra. Będziemy dzisiaj grali w Villager Defense na arenie, moi drodzy, wioska. W Villager Defense chodzi głównie o diamenty. O, mam diamenty. I klasa VIP, barbarzyńca, ja sobie wezmę chyba kucharza, co daje? Kamienną siekierę, a to daje też kamienną siekierę. Dobra, tylko enchantowaną. Wybrałem sobie kucharza. Tak. Villager Defense chodzi o to, że mamy tam paru villagerów, tam nie wiem nawet ilu. Na razie piszę tam NPC i musimy ich chronić. I są fale różne na początku, wiadomo, parę zombie. Ale jak już jest tak myślę 11 fala, to już tak prosto nie jest. I głównie jak widzicie, NPC nam się jeszcze nie pojawiły. No idź się w czarną ścianę. Dobra, trzeba zombie zabijać. No jak widzicie, no zabijam zombie i dostaję za to pieniążki. Pieniążki to są emeraldy i ten. I za emeraldy... O! Jaki idiota, kogo on mi... Dobra, mam cake'a. O, 20 bonusów właśnie na emeraldów dostaliśmy. Mam 29 emeraldów. Aż. Dobra, sobie zrobimy sobie tajny bufet. Robię tajny bufet. Mój torcik. Ja tu torcików nie rozdaję za darmo. Mój torcik, ja go z klasy dostałem. Nikt nikomu to nie wpadnie do głowy, żeby to kraść. Bo teraz mam zapotrzebowanie kejka mojego. Już se pojednę, kurde. To nie jest darmowy cake. Pierdolaj. No nie, darmowy cake, kurczę. To nie jest... No, zombie, proszę cię, nie zadasz mi nawet hita. Może jeszcze jest mój cake. Tak. Zjem sobie troszkę. Nie no, na razie mi się nie opłaca. Dobra, jak będę miał to.
Zacznę sprintować. No i zobaczcie, mniej więcej wojna. Jaka wojna? Wojna, wojna, kurczę, wojna. Tak, tutaj chodzi o to, żeby mieć wojnę. Tak jak ten mądry pan to napisał. Tylko że to jest bzdura. Tak się składa i dlatego trochę nie pochwalać. Bo właśnie chodzi o to, że to może mi się trochę szybko skończyć. Moje dolary! Udawać dolary, kurczę! Kto tu bije zombie, ten dolary dostaje. Bo ja muszę dolarów mieć, bo jak dolarów je nie mam, to ja kurczę, a kurczę, biedny jestem. Węgla muszę te nakopiemy drewna. No, węgla drewnego. Żart. Zombie, gdzie kampią zombie? Kampicie zombie. I mam 100 emeraldów. Czy mogę coś za to kupić? 100. <laughs> Nie żartuję. 100 emeraldów to dopiero na Unbreaking. Fire Inspection się nie opłaca, bo chodzi o to, że jak masz Fire Inspection, nawet jak walnie milionu zmieni tym zginie, no, nie śmiercią z miecza, tylko właśnie śmiercią. O, 32 dolary dostałem bonusu. Dziękuję za zerowy bonus. Też takie lubię dostawać. Naprawdę bardzo. Gdzie są pieprzone zombie? Czemu ten idiotyczny villager do niego i lezie? Okej, 11 dolców. Znaczy ja nie wiem, o co chodzi z tym. Wiem, że jakieś bonusiki, może coś tam. Nie wiem. Wiem, że w Minecrafcie kiedyś dodawało. Myślę, że oni po prostu muszą coś z tym serwerem jeszcze zrobić. Muszą trochę popracować. Muszą go jakoś tam odświeżyć, bo naprawdę czasami jest, załamuje mnie. Cofki na blicach. Jest po prostu jakaś istna masakra. Ten go z łapki bije, jaki idiota. Chyba mu się przedmiot skończył do bicia. No to ja tu spadam się pobiję. Dlatego chcę szybko zarabiać, bo jak nie zarobimy, to będziemy mieli problem. Bo wiecie co najbardziej się chyba opłaca kupić właśnie i ten Iron Sworda, ale to jest chyba najtańsze. To się szybko kończy, kurczę. Mam połowę, to zbieram jeszcze 200 monet, to będzie mnie stać. Jak będzie tak dalej szło, to może mieć... Zdajesz przedmiot klasy kucharz. Zajebiście.
Tylko że ja tu potrzebuję, kurde, zombiaków. Dobra, tam się widzę, panowie biją z innymi zombiakami. Co mi killa ukradłeś? Złodzieje jedna. 209, a już tyle se zmarnowałem? Chamy jedna. O, 250. <laughs> O, teraz jak widzicie chyba zadziałał ten bonus, bo nie zawsze, nie wiem, jakoś nie zawsze tak dodaję. Zombie spieprzaj, spieprzaj. Złodziej jeden się znalazł. Ale widzieliście go? Ho, ho. Takie... Co się dzieje? Przecież ja tylko zabiłem zombie, nic nie zrobiłem, absolutnie. Nie, nie, absolutnie nic. No, a to tu gówno jest, tak. No, 42 bonusu. A bonus jak zwykle w standardzie nie zadziała. No zombie, zombie, zombie. Ten pan chyba nie ma żadnych rzeczy do bicia. O, jej, 10 dolarów. Dobra, mogę sobie kupić za parę dolców. No niby drogi, żeby co falę dostawać tyle kasy, to by było bez sensu też daje. Dobra, jak wykończymy ten, no to parę to sobie kupimy, zobaczymy, na co będzie nas stać. I na co to będzie nas stać, to sobie... O, właśnie o to chodzi w Villager Defense, taka propos. No ta rundka będzie, no, że tak powiem, zaraz będziemy musieli trochę ją skończyć, tak jakby, ze względu na to, że tak mi zamknie nagrywanie, więc no nie za bardzo <laughs> możemy jakieś osiągi tutaj razem zdziałać. Znaczy to nie tak, że będę tak menelsko się zabiję i już po wpadku. Po prostu pożegnam się z wami, dokończę i powiem wam w jakimś odcinku. Kurde, co mnie bierz. I czy wygrałem? Stop! Stop! Ej, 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 stop, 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 stop. Tu mogę tylko de facto pobić i zarobić, więc... O kurde, ale ja mam życia mało! O kurde! O kurde! O, ja dziękuję, dziękuję, dziękuję. Osobiście dziękuję.
Aha, kurde, dwa serduszka. <laughs> Podkradłem ci killa? Nie, no chyba nie podkradłem. Ale kampię na zombiaki. Zombie! Ho. Chodź, pobijemy się, dobra? Dobra. Błagam. Co za chamstwo, jak mi braknie. Ile kosztuje ten miecz? O kurde, stówy mi brakuje. Co ham... No kurde. Ej. No nie no. No dobra, z mojej strony ziomki to na tyle. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Papat! Czekajcie. Papatki, duch.